Siemka, z tej strony Wojciech, Skate It Easy Skateboard School i dzisiaj rozpoczynamy naszą serię tutoriali od pierwszej podstawowej rozgrzewki przed każdą sesją deskorolkową. Jedziemy! Trzymaj plecy prosto i skoncentruj się na poruszaniu głową w górę i w dół. Następnie zacznij poruszać głową tak, aby uszy zaczęły dotykać ramion. Osobiście zaczynam od głowy i kontynuuję ćwiczenia aż do stóp, ale tą samą rozgrzewkę możesz wykonywać zaczynając od stóp i kończąc na głowie. To zależy już tylko od Ciebie. Bardzo ważne jest, aby rozgrzeć nadgarstki, szczególnie gdy na zewnątrz jest zimno, a ręce są zmarznięte. Dłonie to przeważnie pierwsza część ciała, która ma kontakt z ziemią podczas upadku. Rozgrzewkę polecam szczególnie osobom, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z deskorolką. Osoby, które potrafią już bez problemu jeździć, mogą rozgrzewać się również poprzez swobodną jazdę po parku lub spocie i na spokojnie próbować coraz trudniejsze triki. Drugą ważną częścią ciała, którą warto rozruszać przed deską, są kostki. Sam wielokrotnie je skręciłem, dlatego zawsze warto je ogarnąć trochę przed jazdą. Jeśli chcesz sprawdzić nasze filmy już po wyjściu na deskę, wpadnij na naszego Instagrama Skate It Easy, gdzie zawsze znajdziesz każdy tutorial skrócony i podzielony na sekcje, co zdecydowanie ułatwia naukę.